I witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony SkowronV raz jeszcze. Pragnę zaprezentować Disciples 3. Tym razem jest to już chyba najnowsza, ostateczna wersja tej gry Reincarnation, czyli reinkarnacja, która ma w sobie zarówno podstawkę, jak i dodatek oraz no, jest wprowadzona cała, cała masa ciekawych zmian. Cóż, jakby to pokazać chociażby w gorącym krześle, jak to wygląda. Właśnie mam spolszczoną grę, chociaż nie całkiem, jest to jakieś fanowskie spolszczenie, bo oficjalnie spolszczenie do tej gry nigdy nie wyszło. Dubbing jest po angielsku, co moim zdaniem lepiej, bo polski dubbing był naprawdę śmieszny. I mamy całkiem sporo map, bodajże aż 13. Są mapy, w których można zagrać nieumarłymi i są również mapy z czterema rasami. Co jest też bardzo ciekawe. Niestety tych pierwszych dwóch nie widać, nie wiem czemu. No ale mniejsza. W każdym bądź razie w podstawce, w odrodzeniu oraz w dodatku we wskrzeszeniu próbowałem pokazać elfy. Tym razem sobie daruję te elfy, żeby ciągle tego nie powtarzać. Sam grałem w potyczkę, nie przeszedłem je, troszeczkę grałem nieumarłymi. No ale myślę, że zaczniemy sobie od Imperium. I na tej mapie. Zagram sobie Imperium. Wydaje mi się, że również działa to wszystko, czyli odnawianie zasobów. Nie jestem pewien, czy to spolszczenie jest poprawne. Nie wiem, czy to nie powinno być zasoby początkowe. W każdym bądź razie nie jestem pewien, czy tutaj powinienem coś zmieniać, bo można aż razy 20 ustawić, więc no ja sobie jak grałem, to chyba sobie wszystko razy 3 ustawiłem i było całkiem, całkiem. I nie jestem pewien, czy powinienem właśnie zostawić tak, grać tak na tych standardowych ustawieniach, czy może jednak coś powinienem zwiększyć. Tutaj są jeszcze jakieś ustawienia, których nie do końca rozumiem. Czas ruchu na lądzie. No, ja bym chciał tutaj wszystko ustawić na nieograniczony. Nie wiem, co oznacza czas ruchu w czasie bitwy, że mamy 60 sekund tylko na wykonanie ruchu. I tutaj nie można na nieograniczony ustawić, no ale mniejsza. To raczej nam jakoś nie utrudni rozgrywki. Czy tak mi się wydaje. Ustawię sobie poziom trudności łatwy, bo nie znam jeszcze tej wersji gry zbytnio. Jak grałem nieumarłymi, to po prostu nie mogłem się napatrzeć na te zmiany wszystkie. Co do tych zasobów, no nie wiem, ustawmy chociażby na razy półtorej, żeby, no może, no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie już zacznijmy. Fires of War.
No tak. Tak więc, no, wszystko nie jest przetłumaczone, aczkolwiek to, co najważniejsze, przetłumaczone zostało, więc spoko. Wszystkie statystyki jednostek zostały zdecydowanie pozmieniane. Pole bitwy jest mniejsze, co bardziej przypomina właśnie Disciples 2. It's a trap. No super. Elf mi to mówi. Podczas gdy jestem Imperium. I teraz dopiero jest wiadomość od Imperium. No daszka, ale nie mam bladego pojęcia czemu. Chwila. Mam pojęcie, bo ja tutaj z demonami walczę, tutaj nie ma elfów. Nie wiem, czemu elfy tutaj zagadały. Okej. I tutaj ciekawe to jest. Mamy tutaj od razu przed miastem w cholerę many do zebrania, nie wiem czemu, no ale nieważne. W każdym razie statystyki. Atak 33, zdrowie 100, czyli wygląda to tak bardziej właśnie dwójkowo. Normalniej, prawda? Nie ma tam jakichś, nie wiem, 500 życia czy coś, obrażenia 100, jakieś chore statystyki. Tutaj wszystkie po prostu efekty, jakie statystyki dają, na przykład siła, tak jak we wcześniejszych wersjach siły czy zręczności już na początku się jednostki miały po parę, po kilkanaście, tutaj się właśnie z takimi zaczyna bardzo niskimi. No się może akurat nie najlepszy przykład, pokazuje jedną z najsłabszych jednostek w grze, jakim jest chochlik, no ale no nasze jednostki, zdobywając poziomy, wzmacniają się właśnie w taki sposób, jaki tu jest opisany, otrzymują jakieś premie po kolei. A i ewolucję jeszcze później omówię, no ale nie przeciągając, zaczynamy bez bohatera, co jest moim zdaniem spoko opcją. Zaczynamy z bardzo dużą ilością zasobów na start, co też jest bardzo fajne. Tak więc wejdźmy sobie do miasta. I tak, nie mam pojęcia, co to oznacza. Tutaj są 4 zamknięte pola. Nie mam pojęcia, co to może znaczyć. Strażnik w stolicy jest faktycznie zdecydowanie słabszy niż w podstawce. Atak się aż tak bardzo nie zmniejszył, ale zdrowie tak. Ale generalnie jest, no na pewno jest wystarczająco mocny, żeby się obronić. Bohaterów obejrzyjmy. Na przykład wojownik, tylko 180 zdrowia, atak 39. Coś jak w dwójce, nie? W dwójce miał 150 zdrowia i 50 ataku wojownik. No a tutaj tak jest. Strzelec, 90 zdrowia, 19 atak, no to brzmi bardzo kiepsko. 19 obrażeń i 16 obrażeń na 3 heksy. To jest właśnie ciekawe, jak tutaj są ciosy obszarowe przedstawione. W każdym bądź razie, no ja sobie wezmę na pewno wojownika.
Czy tam wojowniczkę. Mniejsza. Swoją drogą moim zdaniem płeć piękna bardziej pasuje na maga, ale no dobra, niech będzie. I tak. Ceny oczywiście jednostek też są bardzo fajne. Tytan jakiś skurwysyn drogi jest, ja pierdzielę. Pierwszy raz gram też Imperium w tej wersji, jak mówiłem, testowałem sobie tylko i wyłącznie nieumarłych. Chciałbym na pewno wziąć leczącą. Leczenie za 81. Wow. Czy to nie jest przymocne? 81? Na starcie? No dobra, na pewno też wezmę sobie giermka, żeby mój bohater sam biedny nie tankował, bo jest miękki strasznie. 180 życia, 39, no jest słabszy od giermka, co jest też trochę dziwne, ale da się żyć. Weźmy sobie też ucznia, który się wydaje być niezły, bo bije w obszar 3 za 36. Jest mocniejszy od łucznika, który bije w 1 za 26, więc no to też dziwne. No jest droższy i pewnie też potrzebuje więcej doświadczenia, żeby... Chociaż cholera wie, pewnie tyle samo. Tyle samo, no mniejsza. W każdym razie weźmy sobie i może przejdźmy do omówienia jednostek, chociaż lepiej nie. Później się tym zajmiemy. Najpierw rozgrywka, a ewentualne omawianie później, bo sam też się nie znam na tym wszystkim. No tutaj mamy klasycznie drzewko wojowników, łuczników, magów, heali i jakieś budynki pomocnicze dodatkowe. Można opracować czary, wskrzeszać się, leczyć i zrekrutować złodziei, które zupełnie działają inaczej niż w dwójce złodzieje. Mamy też taki fajny znaczek nad głową, co było też w wskrzeszeniu. A i jeszcze bym chciał zbudować coś na start od razu, na pewno do heala. I teraz sprawdźmy, ile ta leczy. Ta leczy za 102, czyli generalnie siła heala się prawie w ogóle nie zmienia, to jest kiepskie. A tutaj pewnie mniej będzie leczenie za 28, to jest dziwne trochę na moje. Co prawda na obszar, ale za 28 no tak zmniejszyć heala, bo ta leczy za 81, to strasznie zniechęca branie tej. Ale zobaczmy, co jest na końcu. Za 56 i ma jakieś czary, umiejętności. Okej. Okej. No generalnie każda jednostka ma to jakieś ciekawe umiejętności, a czy ona już coś ma? Ma. No, po prostu jest uzdrowicielem. A tutaj jak to wygląda? Za 199 będzie leczyć. Szkwał. O! O!
To jest dobre. Właśnie to odrzucenie zombie mój, gdy grałem nieumarłymi, to miał takie odepchnięcie. Możemy odepchnąć przeciwnika, co się wydawało strasznie słabe w podstawce. Pójdźmy sobie w tego heala. No bo tylko odpychał i nie zadawał obrażeń. A tutaj zadaje obrażenia odepchnięcie oraz jeżeli wpadnie właśnie w przeszkodę, to 15% maksymalnych punktów życia zadaje, więc spoko. Przejdźmy może do walki, żeby pokazać już, jak ona wygląda. To jest ciekawe właśnie, że możemy wykonać jeszcze odwrót w tym momencie lub zaatakować. No, to jest przydatne, gdy atakujemy jakieś ruiny, w których nie wiemy, co jest. Właśnie, chciałem zmienić jeszcze początkowe pole, początkowy, nie pole, tylko kamerę. Jakby. Dobra. Czy oni mają osłonę? Nie mają osłony, więc mogę się w nich wbijać. Generalnie. Zróbmy to tak. A i za pomocą kontrola możemy wybrać miejsce, gdzie chcemy AOE rzucić. To jest też bardzo spoko opcja. Naszych nie rani, chyba, bo było chybiono. Nie mam pojęcia, co to mogło znaczyć. Bo nie, no nie wiem, nie wiem. Na pewno jak grałem nieumarłymi, to mój smok nie ranił moich. Złajtuj może?
You dare stand against on my way.
Nie, bez sensu. A i może powinienem też ściszyć trochę głos jednostek. Do osłony to jak dochodzi, to najpierw uderzy wróg w mojego, a później dopiero mój uderzy.
Don't you even try it!
No ale w sumie nawet lepiej, tak, moim zdaniem. Chybiono. No dobra. Czy ty masz, co ty masz? Szybkość 3, zwinność 4. Właśnie doszła jakaś szybkość, której też nie ogarniam zbytnio co. Szybkość daje do uniku i zwinność. Nie, zwinność siła. No i też do uniku zwinność. Czyli generalnie ma sporo szans na unik, plus 11 do uniku. Nie wiem jeszcze, jak to się skaluje dokładnie, nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie to wszystko działa. Mógłbym nią spróbować zmierzać w tamtą stronę, żeby dwukrotnie więcej leczyła, ale myślę, że sobie podaruję to. I to jest też ciekawe, że nasze jednostki mają zarówno szansę na chybienie, jak i na cios krytyczny. Okej, 80.
Ah, much better now.
Aha. Ona jeszcze uleczyła sama w ogóle, co ciekawe. Czyli wróciło to tak, jak było w dwójce.
In the name of the High Father!
Że na końcu jeszcze mamy darmowe leczenie, ale my nie wybieramy tego. Chyba że on był jako jedyny ranny, dlatego tego nie mogłem wybrać.
I automatycznie został wyleczony. Właśnie to jest też ciekawe, że jest tutaj mana... Nieznane źródło many. Okej, w każdym razie jest to mana runiczna, ale górskich klanów w tej wersji gry nie ma. Tu mamy żywiołaka ziemi, jest sam. I bije za 76 z ziemi. A moi... Ziemia 0 i ziemia 0. Ale nadal myślę, że mogę spróbować. Jest sam, więc raczej to jakoś wyjdzie. Właśnie muszę tą kamerę zmienić. Ty jaki masz zasięg ruchu? Okej, 2. Czyli przejść tu. No i bij. Spoko. A teraz ten. No, bij. 18, super. Okej. No więc tak, heal, heal, heal. Czy on jest ranny? Nie jest ranny, czyli nie masz generalnie co robić. To jest też ciekawe, że nasz heal ma też zasięg swojego leczenia. Jakby nasza jednostka na przykład stała tutaj gdzieś, to no, nasz heal go nie healnie po prostu, bo byłoby za daleko dla niej. No, niech się przesunie w razie czego, żeby była tutaj w zasięgu. Bohaterem... No, ustańmy tutaj.
On my way.
Tak nie do niego. Chociaż nie, ja stałem tu, więc mogłem do niego dojść i go uderzyć, ale sąsiadowałbym wtedy z tym polem. Wtedy żywiołak mógłby to wykorzystać i by wszedł na te pole. I on by miał wtedy tą premię, więc myślę, że dobrze zrobione.
Don't you even try it!
76. No spoko. On ma osłonę? Nie ma osłony. No, w ogóle easy na klatę. I ona musi zrobić jeden krok, żeby go wyleczyć. Niefortunnie, że będzie sąsiadować z tym polem, dlatego ja je zajmę, żeby on przypadkiem tego nie zrobił i teraz jestem w zasięgu, żeby uleczyć. <laughs> Świetnie. Nie, generalnie spoko gierka. Na pewno jest moim zdaniem lepsza od poprzednich dwóch części, w sensie podstawki oraz wskrzeszenia.
Not so easy.
Czy jest lepsza od dwójki? Nadal tego nie jestem pewien.
Thank you.
Ale no jest dobrze zrobione to po prostu. Jest, no przynajmniej na razie, no jest to za krótko grałem, żeby osądzić.
Death is coming!
Spoko, heal z Afriko. Doświadczenie też jakieś normalne w miarę idzie.
In the name of the High Father!
Zaczynam trochę żałować, że nie ustawiłem jednak tego doświadczenia razy 3. A dlaczego? Bo tutaj ewolucje jednostek są zrobione znacznie, znacznie inaczej. Właśnie jeszcze nie omawiałem tego miejsca.
I punktów umiejętności nie rozdałem dwóch. Dwóch, tylko dwóch. We wcześniejszych wersjach były trzy do wyboru, ale mniejsza. Tutaj za to statystyk żadnych nie mamy do dodania. Przepraszam, do dodania, nie wiem czemu. Tutaj nie ma miejsca na te kule i talizmany i pierścienie, za to jest tutaj miejsce na pierścień, tutaj jest na talizman. Kuli nie ma, za to jest księga i sztandar. No i też ciekawe jest to, że nie zaczynamy z żadnymi przedmiotami naszym bohaterem na starcie. Co jest w sumie dobrze zrobione, bo jak od razu na początku się miało jakieś, to było w sumie dziwne. No ale ja bym chciał dążyć jak najszybciej do dowodzenia. Co to jest? Wir, aha, okej. No spoko. Jakieś w ogóle zupełnie nowe rzeczy tu są porobione, jakieś energia. Energia jest potrzebna do korzystania z run i mikstur w walce, też ciekawa rzecz. Nie wiem jeszcze, jak to działa. I widzę, że jest znacznie mniej właśnie punktów dowodzenia. We wcześniejszych wersjach można było aż 4 takie zgarnąć, a teraz można 2, tak jak w dwójce było. Ja sobie pójdę w zręczność chyba, bardziej by mi zależało i w tą stronę będę śmigał. Zręczność i te dodatkowe punkty energii, które nie jestem pewien, co dają. Raz, dwa, raz, dwa. Czy na trzecim poziomie już będę miał te dowodzenie? No, tak jak w dwójce, jakby nie było. No dobra. Tak więc pierwszą turę można zakończyć. Jest co robić. Właśnie, zmiany dni. Tutaj faktycznie są pory dnia, bo niektóre jednostki dostają jakieś buffy w dzień lub w nocy. Więc no teraz, nie wiem, to jest chyba ciągle dzień. No ale cóż. Jeszcze nie wiem, jak to też działa. Będę poznawał tę grę razem z wami. Tak więc pytanie teraz, czy bym chciał iść w łowcę czarownic i w inkwizytora? Podwójny cios, rozproszenie. Aha. No spoko. Jeżeli on uderzyłby krytycznie w jakąś jednostkę przywołaną, jak rozumiem, to by od razu zniknęła. Tak mi się wydaje, że to tak by działało. Płomień inkwizycji. Spoko. Ciekawe. Naprawdę spoko rzeczy tu są. W każdym bądź razie ja chyba bym sobie poszedł albo do anioła, albo do świętego mściciela, który też ciekaw jestem, jak on działa. Szalona zemsta.
O, spoko. Jeżeli zadamy po prostu obrażenia, to jego inicjatywa się zwiększa 10% i to się kumuluje. Plus 2 do ruchu, niewrażliwość na kontrę, czyli prawdopodobnie na tą osłonę. Obrażenia większe i trafienie krytyczne. Ciekawe. Działa tylko w południe. To jest też ciekawe. Niepowstrzymany. Okej. No nie wiem, czy uda mi się do tego dojść, bo właśnie chciałbym jeszcze wspomnieć o tym, jak tutaj ewolucje naszych jednostek wyglądają.
Yes, my lord.
Otóż nasze jednostki również tu mają umiejętności. Co ciekawe. I tutaj jest transformacja, można ustawić, żeby była zablokowana bądź dozwolona. Jeżeli jest tak jak teraz, to się przemieni. Jeżeli tak, to nie. I o co chodzi? Tu jest opis ciekawy. Po zdobyciu 3 poziomów jednostka ta będzie rozwijać się w swoim następnym drzewie rozwoju. Jednostka nie będzie rozwijać się w swojej gałęzi rozwoju, a zamiast tego pozostanie w obecnej formie. Czyli, no wiadomo, niektóre jednostki możemy chcieć sobie zablokować i wtedy po prostu będzie zdobywała poziomy i dostawała te wszystkie statystyki, siłę, wytrzymałość, zręczność, jakieś tam inne pierdoły. No ale ja chcę oczywiście, żeby ewoluowała i to jest właśnie ciekawe, że musi aż 3 poziomy zdobyć, żeby ewoluować. Co właśnie sprawia, że jednak byłoby chyba lepiej, żebym wziął razy 3 co najmniej zdobywanie doświadczenia, zwłaszcza że była opcja, żeby ten wzięcia razy 20 nawet. No ale dobra, zobaczymy. Najwyżej ten scenariusz będzie taki trochę lipny, najwyżej, no ale i tak, gra jest naprawdę w porównaniu do poprzednich części jest świetna. Oczywiście atak. No tak, tą kamerę. Ciągle zapominam o tej kamerze. Nie wiem, czy uda się ją jakoś zmienić. Oni też mają ciekawą umiejętność, która się kumuluje. Jeżeli oni zadadzą obrażenia krytyczne, znaczy cios krytyczny, po prostu to jak rozumiem, będą mieli większe szanse na trafienie krytyczne następnym razem. I to się im kumuluje, aż w końcu prawdopodobnie mogliby dojść do 100%. Dobra, więc... No nie no, stój, B. I tak, on jakby to tankował, to byłoby spoko. Healem bym się dostał tutaj, o ile zdąży tam dojść. Jeżeli nie, no na pewno ty idź w tamtą stronę, bo możesz. I skąd, no nawet nie muszę z kontrolem, B tutaj.
No i heal też niech podejdzie, żeby był w zasięgu później.
I stand ready.
No i proszę bardzo.
Yeah!
No są w postawie obrony, dlatego takie żałosne obrażenia wchodzą, ale teraz będzie trochę to sprawniej.
Don't you even try it!
Ale heala mają prze-OP na początku, moim zdaniem trochę jest za mocny jednak. No i zmiana tego heala na tego, który leczy wszystkich, jest strasznie niekorzystna, biorąc pod uwagę, jak bardzo się ten heal zmniejsza.
Ah, much better now.
Ach, mogłem zwajtować. To bym jeszcze ten cios wyleczył. Ale no, to w ogóle bez żadnych problemów jak na razie te bitwy idą. Oj, no dobra. Wystarczyło.
Ah, much better now.
Spoko.
In the name of the High Father!
High Father. Spoko. Tu mam jakiegoś żywiołaczka powietrza, który jest niezły. Się atak jego 108, zasięg ataku 3 heksy w pojedynczy. Czy on jest w stanie kogoś mi na hita wziąć? Nie, nie jest w stanie, chyba że uderzył krytycznie. Ale ten ma odporność na powietrze 25%, ten 0, ta 0 i bohaterka 0. I on ma zasięg ataku na 3 heksy. No można spróbować. Zbudujmy jeszcze jakiś budynek, żeby nie zapominać i... Sam nie wiem, no... Iść w rycerzyka, czy w łowcę czarownic. Pójdźmy sobie w tego rycerza, może. I zależy, jak z tym doświadczeniem będzie szło, najwyżej sobie wezmę anioła. O ile do niego zdążę dojść. W każdym razie chodźmy już na tego żywiołaka. No dobra. I myślę, że już tą bitwą 108. No dobra. Będę mógł zakończyć ten odcinek. Nie ma żadnej osłony, więc spoko. A ja będę miał. Więc to też będzie zarąbiste. Tego nie przeczytałem. Oj, to brzmi groźnie. A pewnie na powietrzu jest bardzo... Nie? Bez sensu. Czyli są... Trochę dziwne, że żywiołak... O, cholera! To nadal rani. No to nie fajnie, to... Bardzo nie fajnie. No ale mam OP heala chociaż. Ja się zastanawiam, czy mam go uderzać, bo...
Yes, my lord.
Lepiej nie, bo ta jego umiejętność jest naprawdę upierdliwa.
Znaczy się teraz tak. Teraz... Ło, kurwa. No trudno. Wskrzesimy go. <laughs> Bywa i tak. Co jest? Bez przesady. <laughs> No nie no, świetnie. Nie no, po prostu nie znałem przeciwnika i tyle.
Ah.
O, świetnie. <laughs> Błagam. Pokonaj go, uczniu. <laughs> Dobra. Co za masakra. Co za świetny... Świetne rozpoczęcie. Ale jest battle save. Zawsze spoko. Okej. Tak więc odwrót. Chyba sobie go daruję, przynajmniej na razie. A jeszcze w kolejnym odcinku może wybuduję magiczną wieżę i omówimy jakoś czary, o ile się one, chociaż też pewnie się trochę pozmieniały. Wtajemniczony z zadżumionym wilkiem i truposzem. No to też nie jest najprostsza walka. No ale... No nic, no z czarami, trzeba będzie sobie po prostu czarami jakimiś pomóc i tyle. W każdym bądź razie sprawdźmy, ile mam miejsca na dysku. Tak więc myślę, że to jest odpowiednia pora, żeby już zakończyć ten odcinek. A ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się jak na razie podoba. Na pewno znacznie bardziej niż to, co było do tej pory. Tak więc zapraszam do kolejnych. I na razie. Pozdrawiam. Miłego dnia.